Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda przykładowy pakiet odzieży YC. Jest to pakiet zawierający miks marek w kategorii jakościowej C. Odzież posiada widoczne lub znaczne ślady użytkowania lub defekty, w tym przebarwienia, dziury, zacięcia, rozerwane zamki, plamy, brak guzików, rozcięcia i tym podobne. W skład takiego pakietu wchodzi około 55 sztuk odzieży, a 20-25% to najbardziej rozpoznawalne marki. W pakiecie znajduje się miks odzieży damskiej, męskiej oraz dziecięcej. Bezpośrednio pochodzi z jednej z najbardziej popularnych platform eCommerce w Europie. Przed zakupem zachęcamy do odwiedzenia hurtowni oraz zapoznania się ze specyfikacją tej kategorii. Przykładowe defekty pokazujemy na filmie. Dajcie znać w komentarzu, jakie pakiety chcielibyście obejrzeć, a my nagramy dla Was kolejny filmik. Obserwujcie nasz kanał i bądźcie na bieżąco z nowościami. Tak wyglądał właśnie przykładowy pakiet odzieży YC. Zapraszam Was do zakupów na naszej stronie internetowej www.wiltex.pl, do kontaktu z naszymi sprzedawcami lub do odwiedzenia nas stacjonarnie w siedzibie naszej firmy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.